Cześć, ponownie Szymon Glonek, fotograficzny program bez nazwy, targi Film, Video, Foto w Łodzi, edycja dwudziesta druga, rok dwa tysiące dziewiętnasty.
Druga. Dokładnie.
Kamila Berezińska. Proszę Państwa, to jest osoba, dzięki której jesteśmy tutaj.
Ja powiem tak, jesteśmy tutaj dzięki tak naprawdę partnerom, czyli Wam, bardzo z całego serca dziękuję, że jesteście co roku z nami. No i tak naprawdę dzięki firmom, z którymi współpracujemy, które tworzą tak naprawdę to wydarzenie, tak? Ja myślę, że jestem takim elementem, który to wszystko spina, tak? Natomiast jedno jest pewne, że bez tych trzech elementów, które wymieniłam, myślę, że tego wydarzenia by nie było, tak? Więc tutaj tak naprawdę każdy z nas ma jak gdyby tą cząstkę, która tworzy całe ciało, tak? I, i to jest fajne, ponieważ wiem, że zawsze mogę na Was liczyć, zawsze mam z Waszej strony wsparcie. No a w tym roku już takie też wyjątkowe, jeżeli chodzi o firmy, które się pojawiły na targach.
Mhm. E, no ale gdybyś ty tego nie spięła, to by to wszystko nie, nie zadziałało. Bo jeśli jest nawet wola z naszej strony, że chcemy przyjechać, pokazać, co tu jest, jeśli jest wola ze strony firm, żeby przyjechać i wystawić się, i jest wola ze strony zwiedzających, żeby przyjść i oglądać, to y, ktoś to musi wszystko, te trzy wole czy cztery wole połączyć.
No. Mhm. Tak.
I to jesteś właśnie ty, więc bardzo proszę, nie tak skromnie.
Mhm. No bardzo, bardzo Ci dziękuję. Pewnie się zaróżowiłam albo zaczerwieniłam, nie wiem. Widać? Jak widać, to wytnijcie.
Eee, dobra, no to po, poopowiadaj trochę, co w tym roku było, bo powoli, znaczy no jeszcze trwa, ale powoli y, zbliżamy się nieuchronnie do końca.
Mhm. To znaczy tak, ja powiem w ten sposób, że ta dwudziesta druga edycja dla mnie jest wyjątkowa, bo tak naprawdę mamy w zasadzie czołowe firmy w bardzo fajnym składzie, ale to też nie firmy, tak, bo tak naprawdę obecność każdej firmy, która się prezentuje na targach, to tak naprawdę produkt, który można przetestować, obejrzeć, tak? Mamy firmy, które mają premiery, które mają nowości, tak? Premiera, która odbyła się na przykład na targach zagranicznych, ma miejsce tak naprawdę teraz tutaj u nas, tak? Kolejna sprawa to myślę, że ta rekordowa ilość warsztatów, bo w tym roku mamy kolejną siódmą salę konferencyjną. Czyli widać, że tak naprawdę jest zapotrzebowanie na to rozwijanie umiejętności, tak, i, i wiedzę. No i też nazwiska wybitnych, doświadczonych ekspertów i oczywiście fotografów, którzy się pojawili na targach i właśnie jak gdyby tą swoją wiedzę przekazują, tak? To myślę, że to są te elementy, którymi możemy się w tym roku na pewno pochwalić.
E, Okej, okay.
Wiem, że to jeszcze targi trwają, nie jest wszystko
The last three ladies here have been really good. They're
Mhm.
policzone, ale tak mniej więcej ile osób
uh,
tutaj
yeah,
Powiem tak, na szybko, tak, bo spotykamy się praktycznie każdego roku i, i zawsze mamy podobne pytanie.
szacujesz?
Natomiast na tą chwilę myślę, że jest ponad dziesięć tysięcy. System jest jak gdyby zliczania biletów czy zaproszeń. To nie jest system jednolity, tak, bo mamy i bilety, i zaproszenia online, mamy sprzedaż w kasie, mamy zaproszenia rejestrowane tak naprawdę w biurze.
Mhm. No, to wszystko trzeba...
Ogólnie tak, to trzeba podsumować, zliczyć. Myślę, że dwa najbliższe dni, poniedziałek, wtorek będziemy mieli już taką generalną ilość, ale na tą chwilę tak szybko, reasumując, ponad dziesięć tysięcy.
Okej. Sobota to jest taki dzień, kiedy odwiedzasz, codziennie odwiedzasz w czasie targów stoiska, ale sobota to jest taki dzień, kiedy odwiedzasz i pytasz i jak.
Tak. Mhm.
I też mówisz i czy będziecie za rok.
Tak.
No i jak twoja sonda wypada? <laughs>
E, no powiem szczerze, że jest przed, powiem tak, stoi przed nami duże wyzwanie, bo tutaj fajnie, że rozmawiamy na ten temat, bo myślę, że to jest kwestia, nad którą powinniśmy się wszyscy razem zastanowić. Wiemy, dlaczego nastąpiła zmiana terminu, bo zawsze targi odbywały się raczej w kwietniu, miesiąc wcześniej, tak? Termin został zmieniony pod kątem fotokiny, która miała się odbyć przed nami, tak? Dlatego ta decyzja, że robimy to końcem maja, tak? Na pewno odpowiedź jest jednogłośna raczej chyba w większości firm, że oby tylko nie maj, tak?
Mhm.
Wiemy, że fotokina w przyszłym roku odbywa się końcem maja. Pytanie, czy na jaki wpływ będzie miała ta fotokina na udział firm w przyszłym roku? Dlatego nie ukrywam, że tutaj mam dylemat, jaki termin przyszłorocznej imprezy targów zrobić. I chciałabym tutaj podkreślić, że czasami czytałam różne opinie, tak, że organizator sobie wymyśla terminy, tak? Nie, to nie jest tak, bo termin, który jest ustalony, on jest ustalony z branżą, tak, z firmami. Już rok temu podczas rozmów mieliśmy z tyłu głowy, że tak naprawdę pamiętajmy, że w maju będzie fotokina. No niestety, fotokina się nie odbyła, targi w Łodzi się odbyły, natomiast no ten maj jednak...
Czyli widać, że są lepszą imprezą niż Fotokina.
Tak, tak, nawet, nawet ktoś chyba taki fajny komentarz napisał, że jak to się stało, że Łódź pokonała Fotokinę.
<laughs>
No jednak, tak, my jesteśmy, oni się nie odbyli. Natomiast myślę, że jednak w przyszłym roku ta Fotokina się odbędzie, tak, bo to będzie półtorej, chyba półtora roczna przerwa.
I wyzwanie dla nas, tak? Ja nie ukrywam, że mam już dwa terminy, bo możemy to zrobić wcześniej, a możemy to zrobić w ogóle na jesień.
Mhm.
I
Znowu zamiana z Fotokiną. Łódź była wiosną, Fotokina jesienią, teraz na odwrót.
dokładnie. Tak, no to jest taka zamiana, natomiast chciałabym wszystkich uspokoić, bo jeżeli termin zostanie ustalony, na pewno on zostanie ustalony z branżą, ale też nie tylko z firmami, które biorą, biorą udział w targach. Mamy bazę klientów, którzy odwiedzają targi i chciałabym przygotować takie dwie ankiety. Pierwsza ankieta z terminem bezpośrednio do firm.
Mhm.
Ja nie ukrywam, że rzeczywiście mniej więcej już wiem, który to się termin plasuje po rozmowach z firmami, ale też i odwiedzający.
Mówią, mówią, że bardziej do mikrofonu.
A, dobrze, teraz jest ok? A drugie pytanie będzie do odwiedzających. Czy jeżeli zrobimy taki termin, taki termin, który termin będzie dla nich bardziej wygodnym, tak?
Mhm.
Bo to jest
Czyli proszę Państwa, będziemy mieli wszyscy wpływ na to, kiedy się w przyszłym roku spotkamy.
tak.
Warto obserwować. My na pewno będziemy u nas na, na Facebooku czy w programie mówili o tym, że taka ankieta jest. Kiedy myślisz, żeby ją opublikować?
Znaczy, ja nie ukrywam, że chciałabym termin opublikować jak najwcześniej, więc myślę, że zaraz po targach przygotujemy taką ankietę, więc myślę, że w przeciągu dwóch tygodni na pewno ta ankieta zostanie opublikowana.
Aha.
Myślę, że nawet wcześniej, bo akurat zespół, z którym tworzę to wydarzenie, jest naprawdę zgrany, więc będzie nam zależało na czasie, tak? I, i myślę, że nawet może w tym tygodniu.
Mhm. No właśnie, to fajnie powiedziałaś zespół. Ile osób pracuje nad tak dużą imprezą targową?
No, to znaczy tak. U nas to wygląda w ten sposób, że mamy kierowników projektu. Ogólnie takim głównym kierownikiem projektu jestem ja. Natomiast drugim dla mnie kierownikiem jest na pewno tutaj Michał Dębowski, któremu serdecznie, dokładnie i serdecznie dziękujemy, ponieważ tak naprawdę Michał ogarnia to, spina to jak gdyby od tej strony promocyjnej.
Michale, pozdrawiamy, jeśli będziesz oglądał.
Myślę, że bez tej osoby tak naprawdę no to nie wyglądałoby w taki sposób, jak wygląda. Michał się tam przewija, więc go pozdrawiamy serdecznie, ale tak naprawdę już pewne elementy tak naprawdę tworzy cały zespół targowy, tak?
No.
Czyli praktycznie każda osoba z firmy. Jakbym miała tutaj wymieniać, to pewnie by to troszkę zajęło, tak?
Aha.
Natomiast zawsze tworzymy jak gdyby to wszyscy razem, tak? Myślę, że jesteśmy na tyle fajnym i zgranym zespołem, że jeżeli mam jakiś problem, czy potrzebuję pomocy, to nikt tej pomocy mi nigdy nie odmówi.
Super, bardzo, bardzo mnie to cieszy. E, no dobrze. Targi jeszcze przez troszkę ponad dwie godziny, e, ale dla ciebie to tak naprawdę cały czas trwa.
Tak.
Bo zakończymy my, wystawcy, odwiedzający, wyjdziemy. Ty jeszcze musisz wszystko podsumować, przygotować następne.
E, tak. Tak, ja muszę zamknąć to wszystko i tak naprawdę w zasadzie od poniedziałku usiąść z Michałem, podsumować, wyciągnąć wnioski po rozmowach, które zawsze prowadzę z firmami, przygotować ankietę, która jest najistotniejsza, no i tak naprawdę już powolutku zacząć ruszać z kolejną edycją, tak?
Mhm.
Dlatego nie ukrywam, że, że ten termin jest tutaj dla nas bardzo istotny i też będziemy prosili o, o takie szybkie i dość aktywne relacje, tak? Tutaj jeżeli chodzi o klientów, tak wiadomo, że każda firma ma zupełnie inną grupę docelową, zupełnie inny produkt, tak? Jedna firma ma produkt, jedna ma usługi. Jedna firma pokazuje się, żeby zaprezentować nowości, nie prowadzi sprzedaży, więc tak naprawdę dla niej ten klient jest zupełnie innym klientem niż, niż firma, która przyjeżdża z gotowym rozwiązaniem i, i na przykład chce ten produkt sprzedać, tak? Więc mamy z Michałem już kilka pomysłów, które chcielibyśmy wprowadzić w przyszłym roku, ale to myślę, że też będzie kwestia do rozmowy z partnerami. Być może będzie potrzebne jakieś spotkanie branżowe, żeby też porozmawiać na ten temat, no, ale myślę, że będzie wszystko w porządku, tak? Mając takich partnerów, mając takie wsparcie, życzliwość, na pewno się wszystko uda.
Super. E, Kamila, dziękuję Ci bardzo za to, że znalazłaś chwilę czasu e, i odwiedziłaś nasze studio.
To ja Wam bardzo dziękuję.